Dzień dobry. Witam wszystkich w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Jesteśmy dużym salonem sprzedaży. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery, sprzęt ogrodowy i pojazdy elektryczne. Jesteśmy wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini. Te pojazdy dzielimy na dwie grupy: na skutery trójkołowe zabudowane bez prawa jazdy oraz na samochody elektryczne. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej stronie sarini kropka p l oraz na naszej infolinii, na której na wszystkie pytania odpowie Wam wyspecjalizowany pracownik Sarini. Jest to numer siedemset trzydzieści osiem osiem zero zero sześćdziesiąt osiem. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak pierwszy raz uruchomić pojazd, który otrzymacie. Będzie to pierwsze uruchomienie pojazdu skutera zabudowanego bez prawa jazdy Sarini Velo z silnikiem dwa tysiące watów.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Właśnie dotarł do Was Wasz nowy pojazd Sarini Velo. Często dostajemy od Was pytania, e, dzwonicie do mnie e, i pytacie: Panie Patryku, dojechał do mnie pojazd, co ja mam teraz dalej zrobić? Jak go uruchomić, jak nim jechać, co trzeba na początek zrobić, czy podłączyć go do ładowania. Dla tych właśnie wszystkich osób, które, które chcą wiedzieć, co zrobić, jak przyjedzie do Was pojazd, nagrywamy dzisiejszy materiał. Zacznijmy może od tego, co znajduje się w naszym pojeździe, kiedy on do Was przyjeżdża. Zacznijmy może od dokumentów, które zawsze są w środku w pojeździe. Dostajecie od nas dokumenty e, takie, e, aby móc zarejestrować e, Wasz pojazd. Najważniejszym dokumentem są tak naprawdę trzy najważniejsze dokumenty, dzięki którym będziecie mogli swój pojazd zarejestrować. Jest to faktura sprzedaży pojazdu, która zawsze jest wystawiona na Państwa imię i nazwisko. Jest to e, homologacja pojazdu oraz oświadczenie o informacjach o pojeździe. Z tymi do, trzema dokumentami udajecie się Państwo do Wydziału Komunikacji i rejestrujecie pojazd. W każdym też naszym modelu razem z dokumentami znajduje się instrukcja obsługi w języku polskim.
Kolejną bardzo ważną rzeczą jest przewód od ładowania bądź ładowarka. W przypadku modelu Velo mamy przewód od ładowania, ponieważ ładowarka wbudowana jest już w środek pojazdu. Em, najważniejszą rzeczą jest to, że jak przyjeżdża do Was, do Państwa pojazd, em, jest to, żeby oczywiście sprawdzić, czy on działa, przejechać się kawałek do przodu, kawałek do tyłu i podłączyć pojazd do ładowania. Dopiero w momencie, kiedy naładujemy go do pełna, wtedy możemy normalnie użytkować nasz, e, nasz pojazd. E, tutaj pokażę może, jak się podłącza nasz kabel. Podłączamy go do pojazdu, z drugiej strony wtyczkę do gniazdka dwieście dwadzieścia dwieście czterdzieści woltów, to jest takie, takiego standardowego gniazdka, jakie mamy w domu. Tutaj przy, e, kablu ładowania mamy też wskaźnik naładowania, co jest bardzo ułatwiające. E, zgodnie tutaj z tym, jaki jest poziom naładowania, będzie podświetlała się dioda czerwona, żółta bądź zielona. Zielona jest to oczywiście naładowanie, e, że to, że jest pojazd naładowany, żółta, że jest jeszcze mniej niż osiemdziesiąt procent i czerwona to, że jest powyżej osiemdziesięciu procent, e, przepraszam, czerwona jest to, że jest poniżej osiemdziesięciu procent naładowania, e, zielona to, że jest naładowany i żółty jest to, jest to, że jest powyżej osiemdziesięciu procent. Ok, wyjmiemy sobie nasz kabel, umieścimy go w pojeździe. Dobrze, zapraszam, e, Państwa do środka. E, a więc tak, też jedną z takich podstawowych, e, najważniejszych rzeczy jest to, żeby sprawdzić, e, główny bezpiecznik, który znajduje się w przypadku Velo po prawej stronie. E, tutaj poprosiłbym może troszeczkę bliżej, żeby skierować kamerę na bezpiecznik. Tutaj na czerwonym polu, e, tutaj obok o, jest takie czerwone pole, e, to oznacza, że, e, prąd dochodzi do pojazdu. W przypadku, kiedy prąd jest odłączony, ta dioda podświetla się na zielono. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków przyjeżdża do Was, em, do Was pojazd, kiedy ta dioda jest na czerwono, czyli ten prąd do pojazdu, e, dochodzi i możemy go od razu, e, odpalać. E, zacznijmy jeszcze może od kluczy, od pilotów. E, piloty znajdują się albo w prawym, albo w lewym schowku, e, w drzwiach. E, jeżeli pojazd jest do Was wysyłany, e, w stelażu metalowym na palecie, e, albo jeżeli przyjeżdża do Was lawetą, to po prostu pan, który prowadzi lawetę, będzie miał ten kluczyk ze sobą i Państwu go przekaże. Pokrótce, e, co znajduje się w pojeździe, jak wejdziemy do, e, środka. Przed nami w centralnej części znajduje się wyświetlacz. Em, teraz tak, żeby uruchomić nasz pojazd, wciskamy hamulec postojowy, klikamy przycisk start. W tym pojeździe mamy odpalanie bezkluczykowe, to znaczy, że pilot tylko i wyłącznie musi znajdować się w zasięgu pojazdu, nie musimy nigdzie wkładać, e, kluczyka do stacyjki.
Kiedy tutaj cała animacja, o, kiedy już przejdzie nam ekran w taki tryb, jak jest obecnie, pojazd jest gotowy do jazdy. Teraz tak, jeżeli chodzi o prawą część manetki, tutaj poniżej mamy takie, taki przełącznik od położeń zmiany biegów. D pozycja do przodu, N pozycja neutralna, R do tyłu. Poniżej mamy światła przeciwmgłowe. Główny taki przełącznik, tutaj ten u góry to jest główny przełącznik świateł, czyli tutaj te światła włączamy. Tutaj po lewej stronie przełączamy ze świateł krótkich na długie. Poniżej kierunkowskazy w lewo, w prawo i tutaj przycisk klaksonu. Po lewej i po prawej stronie w tym modelu znajdują się hamulce. Czyli i z lewej strony mamy hamulec, i z prawej strony mamy hamulec. Dodatkowo w tym modelu mamy także hamulec nożny i hamulec postojowy. Jest to to, że akurat ten model posiada hamulce w manetce z lewej i z prawej strony. Jest to bardzo ważna rzecz, ponieważ wielu z Państwa dopytuje, który, ham-, który model ma właśnie hamulce ręczne z lewej i z prawej strony, ponieważ duża ilość z Państwa posiada na przykład niepełnosprawność z tytułu poruszania się, ma problem z nogami bądź tej nogi nie ma. I wtedy też zada-, zadajecie nam pytania, który model ma hamulce z lewej i z prawej strony, czyli właśnie odpowiadamy, że model Velo hamulce z lewej i z prawej strony w manetkach posiada. Teraz tak, co tutaj jeszcze z podstawowych rzeczy z wyposażenia? Tutaj mamy przycisk od załączania wycieraczek, od świateł awaryjnych, tutaj mamy załączenie nawiewu i ogrzewania. Tutaj za zaślepką mamy gniazdo U S B. Tutaj wcześniej przycisk, o którym mówiłem, przycisk odpalania start-stop. Pojazd nasz, nasz wyposażony jest również w szyberdach, który tutaj uruchamiamy sobie za pomocą, za pomocą tej, tej zapadki. Jeżeli chodzi o szyby, szyby mamy elektryczne z lewej i z prawej strony. W pilocie mamy również przyciski od centralnego zamka, od otwierania i od zamykania naszego pojazdu. A więc tak, teraz żeby po prostu nim ruszyć, e, mamy już go w pozycji uruchomionej, wyświetlacz nas informuje, że pojazd jest gotowy do jazdy. Wciskamy sobie jeszcze dla bezpieczeństwa hamulec nożny. Dźwignię, tutaj przycisk od um, położeń skrzyni biegów dajemy na D, jak chcemy jechać do przodu. Opuszczamy hamulec postojowy i po prostu dajemy gazu i nasz pojazd rusza. Analogicznie e, przełączamy na pozycję R, czyli na wsteczny. Ekran przejdzie nam z automatu na kamerę cofania, która jest bardzo wyraźna i ruszamy do tyłu.
Przełączymy sobie na N, żeby nam tutaj nie piszczało. Zaciągamy hamulec postojowy, wyłączamy i tak naprawdę pojazd możemy sobie tylko i wyłącznie zamknąć centralnym zamkiem, pilotem i, i możemy nasz pojazd zostawić. Wydaje mi się, że to tyle z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o pierwsze uruchomienie Sarini Velo. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania bądź chcielibyście zobaczyć materiał z szerszego omówienia, zapraszam do naszych poprzednich filmików, gdzie jest, który nazywa się Sarini Velo prezentacja. Jeżeli chcielibyście od razu uzyskać konkretną informację, zapraszamy Was również na naszą infolinię, infolinię Sarini, której podam teraz numer telefonu. Jest to siedemset trzydzieści osiemdziesiąt osiem zero zero sześćdziesiąt osiem. Powtórzę jeszcze raz, siedemset trzydzieści osiemdziesiąt osiem zero zero sześćdziesiąt osiem. Ja Wam dzisiaj bardzo, ja Wam za dzisiejszy materiał bardzo dziękuję. W najbliższych dniach będziemy pokazywać też kolejne prezentacje z pierwszych uruchomień innych pojazdów, które u siebie obecnie posiadamy. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.